Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek. Przyszła pora na przedstawienie kolejnej perełki niemieckiej motoryzacji. Dużo komentarzy pod filmem, w którym przedstawiłem ofertę tego komisu, dotyczyło właśnie Volkswagena Golfa M K jeden, czyli pierwszej generacji i to nie byle jakiego, a w wersji specjalnej G T I Pirelli. Ten samochód jest bohaterem dzisiejszego odcinka, tak więc od razu proszę o łapeczkę w górę i subskrypcję, aby nie przegapić podobnych kąsków. Tak więc przechodzimy do rzeczy. Tych samochodów na niemieckich ulicach już praktycznie nie ma i nie chodzi mi o wersję specjalną Pirelli czy tam nawet zwykłe G T I. Nie, nie, nie. Nawet podstawowy wariant Golfa jedynki na niemieckich ulicach w zasadzie nie występuje. Chyba że pojedziecie gdzieś na jakiś zlot samochodowy do muzeum, to wtedy jedynkę spotkacie. I tak sobie pomyślałem, dzisiaj mam przyjemność obcowania z tak świetnym egzemplarzem, z tak specjalną wersją. Tak więc przybliżę Wam może genezę powstania tego samochodu, na czym opiera się G T I, co służyło za podstawę i dlaczego ten samochód w ogóle powstał. Aktualnie mamy do czynienia z trzecią falą rozwoju marki Volkswagen. Ta fala jest elektryczna, jej głównym bohaterem jest I D trzy. Pierwszą falą był oczywiście Volkswagen Garbus, a drugą falą Volkswagen Golf, który zrewolucjonizował markę na kilka dekad. W zasadzie kilka bardzo długich dekad. No i historia tego samochodu już praktycznie sięga lat pięćdziesiątych. Wtedy to uznano, że Garbus jest troszeczkę za stary, leciwy, przydałby się jakiś następca. Powstało kilka prototypów, część z nich trafiła nawet do produkcji. Były to takie samochody jak Typ trzy, Typ cztery, ale żaden z nich nie był na tyle doskonały, aby zastąpić Garbusa. Nastał pewnego rodzaju kryzys i to zarówno w Niemczech, gdzie udział Volkswagena w rynku wynosił czterdzieści pięć procent w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku i spadł do dwudziestu sześciu procent w siedemdziesiątym drugim. Czas leciał, trzeba było znaleźć następcę, ale na rynkach zagranicznych było również źle. Jeśli chodzi o U S A, rynek ten odszedł od standardu złota. Dolar nie był już powiązany bezpośrednio z ceną złota, tym samym niemiecka marka poszybowała w górę i strasznie drogo było dla amerykańskiego klienta zakupić produkt niemiecki. Do tego kryzys olejowy, no i naprawdę trzeba było się spieszyć. Volkswagen dostał dwie deski ratunkowe. Pierwsza z nich to przejęcie w sześćdziesiątym czwartym roku firmy Auto Union, która była właścicielem kilku marek, między innymi Audi. Tak więc Volkswagen, przejmując Audi, zyskał również dostęp do nowych technologii. Drugą deską ratunkową było zatrudnienie włoskiego designera Giorgetto Giugiaro. Skąd ten ruch? Otóż na targach samochodowych w sześćdziesiątym dziewiątym roku w Turynie Cztery spośród sześciu najlepszych aut było właśnie zaprojektowanych przez tego designera. Volkswagen wywnioskował, musimy zatrudnić tego gościa. No i powstało takie metalowe origami. Bardzo kanciasty samochód z ostrymi krawędziami i płaskimi płatami. Mała rewolucja nastąpiła również w zakresie silników, przeniesienia napędu, gdyż wcześniejsze Volkswageny w większości miały silnik z tyłu, napędzana była tylna oś. Golf był tym samochodem, który miał silnik z przodu i napędzał przednie koła. Ten samochód trafił na rynek w siedemdziesiątym czwartym roku, no i jak możecie się domyśleć, okazał się niesamowitym sukcesem. Łącznie sprzedano blisko siedem milionów Golfów pierwszej generacji. Po wprowadzeniu samochodu na rynek ośmiu pracowników Volkswagena zaczęło przy nim dłubać. To był oczywiście taki nieoficjalny projekt. Próbowano stworzyć bardziej sportową wersję, taką usportowioną, aby zdobyć homologację do ścigania się gdzieś w zawodach, w rajdach. Plan? Stworzyć pięć tysięcy sztuk. No, tak inżynierowie podłubali. Do tego zatrudniono jeszcze dziewiątą osobę do tego projektu, która była odpowiedzialna za wykończenie wnętrza i powstało niesamowite G T I w siedemdziesiątym szóstym roku. Plan, tak jak powiedziałem, pięć tysięcy egzemplarzy, ale skończyło się, wiecie na ilu? Na czterystu sześćdziesięciu dwóch tysiącach. Przed Wami serce tego modelu. Do zagadnień technicznych przejdziemy już za moment, ale zwróćcie uwagę, jak to wszystko wygląda. Jest tutaj relatywnie czysto, no i dostęp do każdego podzespołu jest bardzo łatwy. Jest tutaj dużo miejsca. To nie jest tak jak w znacznie nowszych samochodach, że nie ma gdzie włożyć palca. Cóż to jest za silnik? Powiem może najpierw o pierwszych silnikach, które trafiały do G T I od siedemdziesiątego szóstego roku. jeden sześć, sto dziesięć koni, sto trzydzieści siedem niutonometrów momentu obrotowego i czterobiegowa manualna skrzynia biegów. Z czymś takim wychodził Golf jeden G T I do siedemdziesiątego dziewiątego roku. Po siedemdziesiątym dziewiątym roku G T I zyskało skrzynię o pięciu przełożeniach, ale największa rewolucja miała miejsce w osiemdziesiątym drugim roku, gdy rozwiercono ten silnik do pojemności jeden osiem. Zwiększono przy tym stopień kompresji z dziewięć i pół do dziesięć do jednego. No i moc, y, oczywiście wzrosła, ale nie aż tak bardzo. Wcześniej było, tak jak powiedziałem, sto dziesięć koni, jeden osiem miało już sto jedenaście i pół konia. Do tego sto pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego, no i skrzynia biegów oczywiście pięć przełożeń. Prędkość maksymalna sto osiemdziesiąt siedem kilometrów na godzinę, przyspieszenie do pierwszej setki dziewięć sekund i na tamte czasy to był wynik naprawdę konkretny. Zwłaszcza że samochód ważył bardzo mało. Jego waga to osiemset dziesięć kilogramów i to sprawiało, że tym samochodem jeździło się naprawdę świetnie. A jak już jesteśmy w klimacie G T I, chciałbym zwrócić Waszą uwagę na gorące oferty z polskich portali ogłoszeniowych. Wystarczyła chwila, aby znaleźć bezwypadkowego Golfa siódemkę G T I. No i faktycznie po sprawdzeniu numeru V I N, patrząc na zdjęcia, wygląda na to, że samochód nie był rozbity na siedem kawałków. Problem jednak polega na takim tam drobnym pożarze.
Jak mocno nagrzały się elementy konstrukcyjne samochodu i czy będzie to miało wpływ na bezpieczeństwo przy ewentualnej kolizji? Tego nie wiemy, ale wiemy jedno. Auto jest już naprawione, jeździ po Polsce i jest sprzedawane jako bezwypadkowe, co może uśpić czujność potencjalnego kupującego. Sprawdzajcie więc numery V I N przed zakupem, na przykład na stronie, do której podałem link w opisie pod filmem, abyście przypadkiem nie nadziali się na jakiś szaszłyk. U mnie w rodzinie Golfa jedynki G T I nie było, ale była Audi osiemdziesiąt ze wcześniej wspomnianym silnikiem jeden sześć sto dziesięć koni. Tamten samochód naprawdę fruwał. Spędziłem na jego pokładzie wiele czasu, przejechałem wiele kilometrów na tylnej kanapie i w porównaniu do Audi z osiemdziesiątek na gaźniku jeszcze, tamten samochód naprawdę się odpychał. No ale cóż, to było dawno temu, teraz mamy troszeczkę inne standardy. Wracając do G T I, pojawiła się również wersja specjalna i to nie jedna, ale ta najciekawsza, która stoi przed Wami, to G T I Pirelli. Chociaż to jest nazwa zarezerwowana na rynek niemiecki. We Francji na przykład ten samochód nazywał się G T I Plus, w Szwajcarii natomiast G T I Trophy. Różnica przede wszystkim polega na czterech światłach z przodu. Standardowo G T I miało dwa reflektory, do tego jest szyberdach oraz czternastocalowe koła Pirelli. W tym przypadku z ogumieniem sto osiemdziesiąt pięć na sześćdziesiąt. Swoją drogą zastanawiam się, ile kosztują same felgi. Jeżeli wiecie, dajcie znać. Ogólnie ten egzemplarz pochodzi z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Jest po kompletnej renowacji i po ponownym pomalowaniu. To jest oczywiście oryginalny kolor. W takiej barwie wyszedł ten Golfik z fabryki. Zajrzyjmy więc już może do środka. Sprawdźmy, w jakim stanie jest wnętrze, jak to wszystko wygląda. Największe wrażenie zrobiły chyba na mnie fotele. Jak przystało na samochód usportowiony, boczek siedziska, boczek oparcia wystaje i to bardzo mocno, tak aby kierowca nie latał po kabinie, gdyż tak jak wspomniałem, ten samochód waży naprawdę niewiele i wygląda na to, że jest bardzo zwinny. Tak więc kierowca musi być w jednym miejscu. A jaki widok mamy zza kierownicy? Naprawdę klasyczny. To wygląda świetnie dla koneserów starych samochodów, tutaj będzie się podobało. Spójrzcie, w tym przypadku jest nawet ekonomizer wyskalowany do jedenastu litrów na sto kilometrów. No cóż, auto nie jest mocne jak na dzisiejsze standardy, waży naprawdę mało, tak więc i spalanie pewnie nie jest duże. Z tego co pamiętam, jeden sześć w Audi osiemdziesiąt paliło około siedem litrów na sto kilometrów. Spójrzmy teraz może na drzwi. Oczywiście elektrycznie regulowanych szyb tutaj nie ma, jest system Korbotronika, cała reszta jest wykończona bardzo minimalistycznie, płasko i na czarno, ale to może się podobać. Najciekawszym elementem wykończenia wnętrza tego Golfa wygląda na to, że jest piłeczka golfowa, która trafiła na sam czubek lewarka skrzyni biegów. Przejdźmy teraz może do schowka, dokonajmy testu, zobaczymy, jak się otwiera po tylu latach w Golfie jedynce. I on, powiem Wam, otwiera się na odwrót, do góry i opuszczając go trzaska. No ale wygląda na to, że trzaskać musi, aby to wszystko się zamknęło. Dla osób, którym się to nie podoba, mam dobrą wiadomość. Tutaj jest również drugi schowek bez klapki. Ale wiecie co? Czy tej klapki tutaj nie było od nowości? No bo jakieś tam wyżłobienia w tym miejscu są. Trzeba będzie to sprawdzić, czy to jest ubytek, czy faktycznie te auta wychodziły w ten sposób. Ale to wszystko jest piękne, to jest niesamowity wehikuł czasu. Sprawdziłem, jak wysuwa się popielniczka i to naprawdę szeleści, jak takie stare, nieużywane meble. No w dzisiejszych czasach oczywiście to nie byłby jakiś bonus, ale jeśli chodzi o ten samochód, to jest plus. Dzięki temu możecie przenieść się w czasie. Jeżeli narzekacie na brak przycisków w nowych samochodach, na te puste przyciski, to spójrzcie na to. Tutaj nic praktycznie nie ma. Ale wentylator przynajmniej jest, możecie sobie ustawić ciepło lub zimno i w zasadzie tyle. Siedząc sobie tak w środku, rozglądając się dookoła, zdałem sobie sprawę z jednego aspektu, w którym stare auta były znacznie lepsze od tego, co się produkuje aktualnie. Spójrzcie, jak tu jest przestronnie, tu jest normalnie szklarnia, widoczność jest niesamowita, tutaj praktycznie nic nie zasłania. No i tym samym takie samochody nie musiały mieć czujników parkowania. Tutaj było widać, gdzie samochód się kończy. O, przy okazji, Golfik, Country. Niektórzy z Was myśleli, że uznałem to za jakiś domorosły agrotuning. Nie, wiem, że te samochody tak wychodziły. Nie jest on jednak wystawiony na sprzedaż na mobile kropka de. Trafił jednak na aukcję dla dealerów samochodowych z ceną minimalną na poziomie pięciu tysięcy euro. No ale co tam dwójka, wróćmy do jedynki i tego pięknego przodu, jak to wygląda, element charakterystyczny dla wersji G T I, czyli ta czerwona obramówka, oczywiście troszeczkę inny spoiler, no i te trzy magiczne literki. A jak jest z tyłu, jeśli chodzi o wnętrze? Samochód ten oczywiście nie jest duży. Za moment tutaj wsiądę, zobaczymy, czy się zmieszczę, ale ocenimy jeszcze stan zużycia tej kanapy. To wszystko wygląda naprawdę ładnie, nie ma tutaj żadnych przetarć, nic nie jest podarte, nic nie jest poplamione. Wróćmy jeszcze może do fotela kierowcy, bo powiedziałem o tych boczkach, ale nie pokazałem wam zużycia. Lekkie zmechacenie pojawiło się na boczku siedziska. Jeśli chodzi o boczek oparcia, tutaj widać troszeczkę jest już inny kolor, ale niteczki żadne nie wychodzą. Tutaj pojawiło się jakieś lekkie przetarcie, być może to zostało już naprawione. Tutaj coś wychodzi z tego, co widzę. Jeśli chodzi o fotel pasażera, odcień jest inny. Ten pasek jest taki bardziej złocisty, tutaj bardziej taki szarawy. Oj, za to naprawdę lubię te starsze samochody. Niby nieduże auto, ale mieszczę się w zupełności. Słuchajcie, mogę tutaj siedzieć praktycznie wyprostowany. Głową nie dotykam sufitu, zahaczam lekko włosami, a to jest już duży komplement jak na takie auto. Tylna kanapa już była, pora więc przejść do bagażnika. Przycisku do otwierania klapy nie da się nie zauważyć.
Podnosimy ją ręcznie, oczywiście to nie są lata, gdy się wszystko otwierało automatycznie. Pojemność bagażnika naprawdę solidna. To auto jest bardzo przestronne jak na swoje rozmiary. Wiecie, co jest najciekawsze? Pod podłogą znajduje się pełnowymiarowe, oryginalne koło zapasowe. Klapę zamykamy, łapiąc ją na zewnątrz. No niestety, tutaj żadnego uchwytu nie ma. Ależ to jest dziwne, że kiedyś nikt na to nie wpadł. Nie powiedziałem Wam jeszcze o przebiegu tego samochodu. Patrząc na licznik, wygląda na to, że ten Golfik ma przejechane dwieście pięć tysięcy kilometrów. Och, cóż za piękny samochód, piękny pomysł na przeniesienie się w czasie i być może na inwestycję. Gdy Golf jeden G T I w wersji Pirelli trafił na rynek, był wyceniony na dwadzieścia dwa tysiące osiemset marek niemieckich. Przeliczając to na dzisiejsze standardy, biorąc pod uwagę inflację, daje to nam niecałe dwadzieścia dwa tysiące euro. W tym momencie egzemplarz, który stoi za mną, jest wyceniony na dziewiętnaście tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt pięć, a więc troszeczkę taniej niż gdy był nowy. Dajcie znać, co myślicie o tej ofercie. Czy to jest dobry moment na inwestycję w tego typu samochód, czy ta cena jest ok, czy za wysoka. Czekam na Wasze komentarze. No i przypominam, jeżeli odcinek Wam się podobał, nie daliście jeszcze łapeczki w górę, to gorąco zachęcam, abyście to zrobili. I podobnie, jeśli chodzi o subskrypcję, kliknijcie, zaznaczcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych fantastycznych odcinków. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!